Okej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Metro 2033. Gabryśka poszła na... <laughs> Gabryśka. Szaj poszedł wpierdzielać ryż, dlatego nie może tutaj z nami nagrywać. Nagrywać, no, przeszkadzać mi w trakcie nagrywania, dlatego właśnie się tutaj pomęczyłem sam. W miarę udało mi się tutaj całą brygadę ruskich wytłuc, ale jeszcze jest ich dużo, dlatego nie należy się cieszyć przedwcześnie. Jakiś zapalnik tutaj się uruchomił. Ale nie wybuchł. Mówię wam, jest w cholerę ciężko, bo tutaj musiałem nawet zmienić, powiem wam szczerze, na łatwy poziom trudności, żeby przejść to wszystko. Bo tutaj jest masakra, no po prostu jeden ruch i już wtedy giniecie od razu. Powybijam tu jeszcze tych ziomów, bo save point w tej grze jest dopiero wtedy, jeżeli powybijamy tutaj wszystkich przeciwników. Koleś powinien już dawno nie żyć, ale to szczegół. Możesz mi powiedzieć, kiedy skończy ci się ten szyj? Tak, dziękuję. Człowieku, dostajesz po łbie z pocisków, no! Ah. A pomyślcie, co by było, jakbym miał zamiast tej wydłużonej lufy tłumik. To dopiero by była masakra, bym dopiero wtedy nie trafił. Pociski by omijały dosłownie przeciwników. A, tam powyzbierałem z tamtych przeciwników amunicję, tutaj są jeszcze drobnostkowi jedni. Tutaj jak ci dwaj stoją, to najlepiej im rzucić tutaj granat. No ogólnie granat załatwia zazwyczaj wszystko, powiem wam, wiecie? Dlatego się nie martwcie o granaty, rzucajcie nimi jak szaleni. Cały czas mam wrażenie, że wejdę znowu na jakąś pułapkę. Tamtą pułapkę uaktywniłem już, żeby nie było z nią problemu dużego. Dawaj mi tu te fanty wszystkie. Ruska gadzino. <laughs> Dobra. Wchodzimy. Dobra, tutaj na razie, bo tych trzeba jeszcze zlutować. Granat na zawsze cudownie działa na przeciwników. Chamskie jest to, że czasami im amunicja właśnie odleci. Odleci z ciała. Te ciecie gdzieś tam biegają. Byle tylko tu nie przybiegły. Dobra. Sziszka, ale niestety wypalona. No, czyli niestety nasza postać ma tak kiepski łeb, że pada po sziszce. Dobra, tutaj jest amunicja, czyli hajsik. 332 pociski. O, muzyka fajna.
Dobra. Zostajesz zdzielony po ryju. Możesz być z siebie dumny. Chociaż nie wiem, jaka w tym duma. Fajna nuta. Ciekawe, czy to jest autentyczny utwór jakiś. Czy tylko na potrzeby gry został zrobiony. Dobra, naładuję sobie. Naprawdę nienawidzę tej części gry. Pierdolę, jeżeli zginę. Nie zginę, naprawdę, bo się zniszczę tą grę. No nareszcie mu headshota zawaliłeś. Cały czas szyjtaga miał. Skąd on strzela? No i co on przez... Czy moja głowa wystaje, czy co? Co to jest zachowanie się za barierkami, jeżeli moja głowa ma wystawać? Kurde. O! Dostałem achievement boom. Wysadź w powietrze 10 wrogów. Spoko. Kurde, 4 strzały odnawiające się życie w grach. Ach. Jakim gównem jest odnawiające się życie. Czy zabił ich ten granat? Najwyraźniej. Dobra, czy mogę eksplorować w spokoju? Czy nie pozwolicie mi i mnie zajebiecie od razu? Mam nadzieję, że mi pozwolicie. Miazga jest naprawdę. To jest naprawdę super ciężki moment. Nawet ja mam z tym problem. Nawet ja! <laughs> Tak więc, no naprawdę nie dziwię się, że... To akurat nie dziwię się, że let's playerzy mieli problemy w tym momencie. LOL! It magically disappeared from my eyes. <laughs> Okej. Jason Voorhees. <laughs> Tu wam pokażę sekretnego Rastamana z sekretnym shotgunem ze złotym bagnetem. Tak, jest taki sekret i ja oczywiście go znam, dlatego wam go spokojnie pokażę. Opti... A nie, to <laughs> nie będę czytał cyrylicy, bo bym na pewno źle przeczytał, to po co mam czytać? Jak będziemy przy tym stać, to to będzie nas ranić, bo to są kolcy. A tu taka ciekawostka, kolce ranią ludzi.
O, tu jest ten kałach, który upadł wtedy. Dam do góry, chciałbym się dostać, a to z tamtej strony. Sorry, eksploracja musi być. Ta muzyka. Dawaj mi tu fanty. Super.
Every day I'm shuffling.
Już? No ja myślę. Ja pierdzielę. Stalker is a game. Boże, jaki Stalker? Metro. Metro is a game. Dawaj mi tu fanty. I want your money. Ten granat sobie tu nieźle poradził. Na szczęście gra... Zapominam, żeby granatów używać, bo jednak gra ma tutaj niesamowitą siłę obalającą. Okej. Ach, chcę się tam dostać.
Ale się nażarłem, o ja nie mogę.
<laughs> Stary, wiesz, że w grze Metro 2033 jest sekretny Rastaman z shotgunem ze złotym bagnetem?
A nagrywasz?
Tak, nagrywam.
To witam was. Cześć, w ogóle tak, mam parę spraw. Sprawą numer jeden jest. <laughs> Płaciliśmy za kulik, nie? Mieliśmy iść na kulik, no ale zima w tym roku była jaka była, więc... Znaczy zima w tym roku była całkowitym kontrastem do tego, jaka zima była w tamtym roku.
No i?
No i zapłaciliśmy za kulik, nie? Wszystko ładnie, pięknie. I nasi nauczyciele powiedzieli, że oni nie oddadzą nam pieniędzy, bo śnieg może jeszcze spaść.
Sprawa do sądu.
I to po pierwsze. A po drugie, oglądałeś film Jack Strong?
Jack Strong.
No.
Czy to pies mój szczeka na dole. Poczekaj, wstrzymam nagrywanie. I... Dobra, jestem z powrotem. A, klienci przyszli do zakładu naszego i musiałem... I sprzedałem drzwi za 750 zł. Do ręki. <laughs> Haha, fajny odcineczek bardzo. Tutaj jest, nie wiem, czemu ci kolesie nagle...
Wiesz co, cześć, słuchaj, opowiem ci kawał. <clears throat> Posłuchaj mnie.
<laughs>
Słuchaj mnie, jakie jest jedyne zdjęcie Jezusa?
Z krzyża.
No, kurwa, skąd wiedziałeś?
No, domyśliłem się! Ja pierdolę.
Ja jebie, za chuj z ciebie.
No, chuj ze mnie totalny, a żebyś wiedział, jaki długi jeszcze.
<laughs> O, a tak pomyślałem, zdjęcie. A, na pewno chodzi, że zdjęcie z krzyża i tak lol. Dobra, drodzy widzowie, moi najkochańsi, najdrożsi, aha, śmieszny kawał też. Sekretne przejście do Rastamana Stalkera. Wchodzimy tu i tu, jak widzicie, to jest specyficzna konstrukcja tutaj, po której no wszędzie się tutaj jakieś kanaliki zaplątują, no nie? Drogi tutaj zakręcane w tych magazynach i tu skręcamy tu, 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 tu i to jest sekretny Rastaman. Za późno. I on tu miał swoje bodzio, tu się zaciągał wszystko takie, a to jest jego shotgun, który jest z bagnetem i zobaczcie, on jest pozłacany. On jest autentycznie pozłacany w tych miejscach. Tu, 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 tu i jeszcze bagnet ma złoty. Proszę bardzo. No i teraz mamy właśnie shotguna z bagnetem. Fajna sprawa, prawda?
No, super, kur.
Nie, ale to jest naprawdę taki autentyczny sekret, sekret. I mamy bagnet taki. Proszę. I możemy się buchnąć. I mamy odwrócone kontrolsy w tym momencie, bo naciskając A podskakujemy, naciskając S, no idziemy do tyłu, naciskając W idziemy w prawo, naciskając D idziemy w lewo. Spacją kucamy, kontrolem idziemy do przodu, a prawym przyciskiem myszy dalej tak robimy. Fajna sprawa naprawdę. I teraz muszę czekać, póki mi ten efekt upojenia nie zejdzie, żeby móc dalej normalnie chodzić. Ale to jest zajebista sprawa, że to już coś takiego jest, no nie, w grze. I ja to znalazłem. Okej.
Czekaj, staram się rozkminić pewną rzecz.
Jaką?
A, z tymi tarczami.
Jakimi tarczami?
A co jest? Jestem na cmentarzu. O.
Kontynuuj.
Już mam, zrobiłem.
Okej, a chodzi o pewno te na tym takim obelisku?
Tak.
Co ten kryształek tam jest?
Aha.
Dziwna zagadka. Nie lubię jej szczerze.
Ale już mam, zrobiłem. To połącz z kuflem.
No i kurde, jak ja to profesjonalnie teraz przechodzę. Mam 600, ej, wiesz, ile mam pocisków do kałacha?
Ile, ile, ile?
602. A tych wojskowych, która funkcjonuje jako kasa, to mam 306.
A, co? No.
Zajebiście, co? Do shotguna mam 207, a do rewolweru mam 168.
No. Wiesz, co mnie denerwuje w tej grze, w metrze?
No.
To, że jest coś takiego, że nie możesz grać w tą grę, jeśli nie masz monitora jakiegoś tam, jakiegoś tam.
Fakt. Jest coś takiego, że monitor musi obsługiwać...
Musi być po prostu duży, kurwa.
Musi mieć filtrowanie tekstur AF4X przynajmniej. Coś takiego. Bo w innym przypadku nie będzie wychwytywać takich mocniejszych kolorów, bo w tej grze jest coś takiego, że
No.
Jest taka. No, jak patrzysz na krew, to widzisz, że ona odblaskuje, no nie?
Mhm.
Jedyne, co w tym jest, to są białe kropeczki pikseli połączone z czerwonymi i taki jest efekt świecenia. I to jest właśnie to filtrowanie AFX4X, no nie? AF4X. I lepsze monitory dopiero to mają. Ja mam właśnie lepszy monitor.
No ja właśnie mam.
No, nasz kolega musiał najpierw się spojrzeć na nas, przez co dostał też w brzuch ze strzała. O, Tysiek gra w Deus Ex Human Revolution. Na pewno ma CD Action, bo jakiś czas temu było.
Ja mam oryginalne, cześć.
A to jest zajebista gra i żałuję, że właśnie w CD Action nie zdecydowałem się, żeby sobie kupić.
Можешь опустить свое оружие, юноша.
A wiesz, za ile ją kupiłem?
Co kupiłeś?
Wiesz, za ile kupiłem?
No.
Deus Exa? A na polskie 25 zł.
Печальный, но ожидаемый финал для таких, как он.
A dubbing czy tylko napisy?
Мое имя Хан.
No to jak jest na Steamie, to wiesz, a kurwa wąż jebany.
Предполагаю, что нам лучше немедленно покинуть это богом проклятое место.
No czekaj, wróć. Jak kupujesz i masz na Steamie, no to automatycznie ci zawsze spolszcza.
Коллеги этого несчастного сейчас появятся тут, а я предпочел бы избежать нового
No, update'uję.
Życzymy.
кровопролития. Я возвращаюсь к Тургеневской.
Ej, jak jestem już na tym moście, nie?
Здесь Сухаревской.
Takim za cmentarzem, to ile powinienem mieć już medalionów?
Грязновато для моих старых костей. Если предпочитаешь разделить судьбу своего товарища, разумеется, можешь остаться.
Wiesz co, bo są te dwie drogi, którymi można pójść, no nie? Jeżeli chodzi ci o te kocie medaliony czy coś tam.
Nie, te takie, te niebieskie.
O Jezu, stary, ja tych rzeczy nie pamiętam. Naprawdę obejrzyj mój let's play, to się wszystkiego tam dowiesz.
Dobra, kurwa.
No 4 lata temu to nagrywałem.
Dwa, idiota.
Jest dwa, ale to było nagrywane na komputerze kolegi, no nie? To tam było przez 2 lata, bo to jest pierwsza naprawdę klasa gimnazjum. I dopiero kiedy założyłem kanał po 2 latach, to on powiedział, a słuchaj, przecież ja mam do tej pory wszystkie twoje te odcinki, co u mnie nagrywałeś, no nie? I mi dał i to przesyłałem wtedy.
Aha.
To tak to działa, to naprawdę ma 4 lata te odcinki.
A.
To nie jest, że 2 lata tylko przez to, że tyle kanał wtedy zacząłem, to naprawdę 4 lata temu nagrywałem. No możesz zobaczyć, troszeczkę inny głos miałem wtedy, no nie? Taki bardziej skrzeczowaty, skrzeczący.
No.
Что ж, мудрое решение.
Do tej pory masz, ha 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 ha! Śmieszne.
15 na 15, kurwa, to gdzie ja pominąłem?
Появление Хана стало для меня полной неожиданностью.
Minąłem gdzieś jakieś medaliony. Dwa.
Хотя я чувствовал, что кто-то помогает мне из тени, когда я сражался с бандитами.
Nie wiem gdzie.
Хан сказал мне, что я не виновен в гибели Бурбона, но мне все равно было жаль моего первого напарника.
Jasna cholera. O. A co miałem za te 15 medalionów?
O, i Tysiek teraz wyłączył Deus Exa i gra w McPixela.
Ale lepszy pistolet.
Na pewno ma CD Action.
Co to jest do chuja?
Ale kurde.
McPizza.
Ej, ta nowsza wersja Actiona, co mi dałeś? Bo w ogóle mi Gabriel... No, Shy. Wolisz Gabriel czy Shy?
Nie wiem, szczerze, mów jak uważasz.
Ojca twojego słychać w tyle.
To nie mój ojciec.
Nie masz ojca?
No nie, mój ojciec nie żyje.
No, <laughs> o Jezu, to był kawał, którego miałeś zrozumieć. No, sorry. No teraz tak nieładnie wyszło, że ja jestem chamem. No wiem, że chodzi o ojczyma, tylko że miałeś rozwinąć kawał, o Jezu, wszystko twoja wina.
A co miałem zrobić?
No miałeś zrobić, haha, przecież nie mam ojca. No nieważne, Boże, bo teraz to głupio brzmi.
Aha, a i to byś powiedział, a in vitro, a ja no.
Ты чудовищ.
No Jezu, no mniej więcej.
<laughs>
Nie, no bo kurde, teraz głupio się czuję, że to tak źle zabrzmiało. <laughs> Sorry. Dobra, jest w tym momencie 16 minut, tak więc ja w tym momencie zakończę ten odcinek.
Bar.
Tak więc do zobaczenia, na razie, pa. Pożegnaj się.
Elo, siemano.
<laughs>
Ty wołasz sejmą! Měl bych tě sejmout! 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 Měl bych tě sejmout!